Witamy Państwa, piątek na działce. Godzina 12. Pochmurno dzisiaj. Ptaszki w górze. Z tamtych Budapesztów jeszcze mi przyszły jeden na następny dzień i później jeszcze jeden z samego rana, jeszcze na pojutrze, także z tych Budapesztów, ale jeszcze odskakują, o, jeszcze one chodzą sobie osobno, a jeszcze szukają. I Beszwanc też doszedł, także jednego koroniatego, wtedy co puszczałem te 5 sztuk, jednego koroniatego nie mam. Panowie, jednego koroniatego nie mam. Dwa koroniate przyszły. I weszwanczka też doszła, bo to była samica jedna. Szwanczka też doszła na drugi dzień, jeden Budapeszt na drugi dzień, a jeden dopiero po dwóch dniach. No jeszcze te Budapeszty gdy sobie trochę skaczą, odcinają. Dzwony biją w kościele, godzina 12. Chwilę przypauzuję tu jeszcze tutaj, bo tutaj zaczynają odskakiwać do siadania, zaraz trochę je ruszę. Jesteśmy z powrotem, podgoniłem te, chciały siadać tamte dwa Budapeszty koroniate, zobaczcie Państwo. Ładnie chodzą wyżej od gołębi. Jeszcze im tu się nie podoba, jeszcze im tu się nie podoba, o tu chodzą. Jeszcze im tu się nie podoba, panowie. Tu sobie siedzą świeżaki. Jeszcze zobaczymy trochę do środka. Tutaj sobie siedzą gołąbki świeże. Parzenia będę miał jeszcze dużo, panowie. Oj, będzie tego parzenia jeszcze, będzie, będzie, będzie. Ja to pokupuję te kubeczki, tutaj pozamykam w tych celach, tutaj muszę mieć te kubeczki do karmy i do picia, to wtedy sobie pozamykam gniazda i je powsadzam, żeby się parzyły. O tak jeszcze tutaj parzenia trochę będzie. Kanciatek przywiozłem o takich 10 sztuk.
Niech sobie się ulgają. One dobrze chodzą, słyszałem, to właśnie o to mi chodzi, żeby pochodziły. Ale muszę poparzyć te kurde, to jeszcze trzeba poparzyć. A roboty jeszcze mam, ale na razie nie za tydzień zacznę te kubeczki, przygotuję i zacznę je wsadzać do par dopiero. Jak będzie oczywiście pogoda, bo jak będzie zimno, to już one się tu po swojemu poparzą, to też nie bardzo, nie będę miał problem. Pasiatek to jest jedna para, ale dwie pary chyba muszę sparzyć. No zobaczę jeszcze. Te Budapeszty dalej odcinają, panowie, dalej odcinają. O. Tak, odcinają, odcinają. Także niech one sobie latają, siądą, to nagramy jeszcze jak siądą. Także na razie pauzujemy. Gołąbki siadają pomału. Znaczy tam jeszcze jedna kubka chodzi. Ale bateria już nam się kończy, już piszczy bateria. Zaraz nam się skończy. Chciałem jeszcze wam trochę na dachu nagrać tego, ale to może jutro. Bo już końcóweczka, panowie, naprawdę baterii zaczyna mi piszczeć. Tamte jeszcze łażą. A jutro trochę je ponagrywamy na daszku, także pozdrawiamy wszystkich i do usłyszenia.